I tam na przykład dziecko nie chce iść do kościoła, no to jest wpysk i idzie na siłę i tyle, prawda? W ten sposób. O. Tak, bo Wonziu powiedział. <laughs> Pan Makuła powiedział. Gdzieś jest jakieś takie pewnie, nie, nie masz formy, jakaś jest grupa na Facebooku, gdzie dzieci się prze, tam przekrzykują, nie? No, Wonziu uważa, że Metro jest sześć na dziesięć, ale Royo powiedział, że jest najlepszą grą tego roku, a Rock powiedział, że to jest super gra, najlepsza gra z Rosji. I tam się kłócą. <laughs> Tak, tata a Makuła powiedział. <laughs> I się toczy taka dyskusja. <laughs> Dobra, dam gdzieś wodę. Tak będzie drama. Potem jeszcze z Isamu powiedział. <laughs>